Cześć tu. Ładnie odpalił.
Odpalił dziada?
No kurwa, kto tyle trzyma piachu w środku? Poprzedni właściciel, no to kurde, naprawdę dbał o ten sprzęt i lecz jak mógł. Ale jaja, a olej, już nie chcę mówić jaką w środku w silniku co to za olej był, nie? Błoto, po prostu błoto w środku. O, czysty filtr powietrza. W życiu takiego nie widziałem. Nie miałem.
Teraz troszeczkę ropy wlejemy i będziemy czyścić. No pięknie. Tyle ziemi. To chyba z 10 lat nie widziało czyszczenia. No to wiadro po oleju też o, jak woda, nie? Syf, kiła i mogiła. Teraz trochę ropy i umyć jeszcze siatki. A to było w środku w tej szyjce. Tyle piachu, nie? Ten pozmiata, to nie można tam na to patrzeć. A chociaż płynem zalany, dostał nowy filtr oleju. Zegar ciśnie oleju, zaraz ma nowy licznik motogodzin. Pasek. Stary pasek to pięknie wyglądał, nie? Zajebisty, bo jeszcze przez 1000 godzin chodził. No nie poniżej krytyki. Gdzieś to był pęknięty. No takie tałatajstwo, o. Dziadostwo jak cholera. U góry w filtrze to nie było za dużo piachu. O, tu tutaj mamy. Ale nie jest tak źle, ale reszta to kurde masakra, nie? Ciągnik oleju dobrego nie widział przez x lat. Fakt, że on stał, większość się nie jeździł. Dobra. A to pędzelkiem wymyjemy i widzimy się, jak zalejemy olej. Jesteśmy ponownie. Jesteśmy ponownie. To widać ropę po płukaniu filtra powietrza. No, czyste jak skurwesyn. Nie ma o czym gadać. A tu mamy zwrotnicę od żółtej z belką. Zwrotnicę same wyciągniemy. Mam piasty, wszystko. Będziemy przekładać opony do całe wszystko do czerwonej. Więc kosztów są minimalne tylko na zakup opon. A teraz założymy napęd zegaru, obrotomierza.
Tamten był spindolony, chodził bardzo ciężko. O, z oporem idzie. I linka jest w środku urwana, nie szło cholerstwa wyciągnąć. O, dobra. Jak to wiadomo, kupuje się ciągniki, to nie wiadomo co to jest w środku, nie? Co to siedzi. Zobaczymy, nie wiem czy będziecie coś widzieć. Pasek też nam pokazywałem, zajebisty jak cholera, nie? No to twórczy ludzie to robili. Jeździli. Fakt, że on tylko jeździł w zeszłym roku przy słomie. W 4 hektarach słomy presował i stał cały rok. Odpalony był dopiero przy mnie, jak ja przyjechałem. Jak wracałem do domu, to mi się hamulec zaczął kopcić ręczny, bo mi tu pan pokazał, że działa. Zaciągnął i nie chciał puścić wtedy już. Wracałem 10 km od domu, dzwonię do ojca, żeby mi zegar. Przywiózł mi 13 do pokrywki i 17 do popuszczenia taśmy. To jest 77 rok ciągnika. To jest 5 maja, a tamten jest 1 grudzień, tamten jest starszy. Są te lata przełomowe jeszcze, dlatego są na szybkich. Oba są na szybkich zwolnicach. Ten wyciąga, możecie wierzyć lub nie, 29 na godzinę. 13. 29 na godzinę, no ponad 14. No to jest, powiem, jak na 60 to jest no, bardzo dobry wynik, nie? Są te przełomowe lata. Teraz będą się pytać, będą komentarze, będą pytania, ile za niego dałem. Powiem, że dałem bardzo mało. Grubo i to bardzo grubo poniżej dychy. Nie chcę mówić konkretnie ile, bo i tak mi nie wierzycie, tak jak ciągnik za ciągnik bez papierów. Teraz będziemy mieć zegar założony, lejemy olej pusza. Mam go w kotłowni schowany. Grzeje się. No co jest?
Dobra, widzimy się po zamontowaniu. A sprawdzamy poziom oleju, już mam zalany fuszem. Jakby ktoś nie wierzył. 15W40. Dostał taki, bo trochę musi się wyczyścić, bo na superolu jeździ na tym syfie, bo pewnie dużo ludzi będzie się skarżyć, będzie głupio gadać, że ja gadam, że to syf, bo to jest moim zdaniem syf i tyle. Super. Dobra, olej mamy, zaciągnie do filtra i znowu trzeba sprawdzić. Zobaczymy, jakie on będzie miał ciśnienie, czy obrotomierz działa. Ciśnienie to obstawiam, że nie będzie za wysokie. 3-4 to będzie chyba maks. A jak będzie chodzić, to się okaże. No. O! Panowie, ma dobre ciśnienie! To jednak olej był chujowy. Co pochodzi, zaciągnie wszystko? Patrzcie. Na superolu!
Wake up next to me, you're incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete. 'Cause I'm incomplete. I need you here tonight to cover up these empty sheets. 'Cause I'm incomplete.